Witamy. Jesteśmy dzisiaj w gospodarstwie pana Marcina Bytner. Marcinie, czy możesz pokrótce opowiedzieć o swoim gospodarstwie? Gdzie się znajdujemy, co uprawiacie i to najważniejsze informacje, tak na początek.
Okej. Dzień dobry, witam wszystkich. Jesteśmy na gospodarstwie rodzinnym, które prowadzę z moim tatą. Jesteśmy w województwie kujawsko-pomorskim, w powiecie brodnickim. W naszym gospodarstwie prowadzimy produkcję zwierzęcą i produkcję roślinną. Dominującą uprawą w naszej produkcji roślinnej jest kukurydza. W większości uprawiana na ziarno, w mniejszej części uprawiana również na kiszonkę skarmianą dla bydła. Uprawiamy także buraki, pszenicę, od jakiegoś czasu również rzepak. Gleby w naszym gospodarstwie charakteryzują się w większości, jak w tym rejonie, mozaiką. Mamy działki, które potrafią zacząć się trzecią klasą, skończyć szóstą, po drodze mając i glinę, i piasek. No, taka struktura naszego gospodarstwa.
Teraz wspólnie z Marcinem omówimy sobie maszynę SWIFTERDISC XO 4000F, która od niedawna jest w gospodarstwie tutaj właśnie u pana Marcina. Marcinie, pytanie, z jakim ciągnikiem najczęściej używacie ten sprzęt? Na jakiej głębokości pracujecie i oczywiście z jaką prędkością?
Maszynę SWIFTERDISC użytkujemy z ciągnikami o mocy około 200-210 koni. W naszym przypadku są to ciągniki marki John Deere. 200-konne ciągniki, które pracują z tą maszyną w zasadzie w naszym gospodarstwie od wczesnej wiosny do późnej jesieni. Maszynę używamy zarówno w uprawie przedsiewnej, przy wspomnianej uprawie kukurydzy. Maszynę użytkujemy pożniwnie do płytkiej, bardzo płytkiej pracy dla szybkiego skiełkowania chwastów i samosiewów, głównie zboża przed siewem rzepaku. Maszynę również używamy na jesieni i to jest w zasadzie jej docelowe przeznaczenie i z tego względu też zakupiliśmy tą maszynę, czyli do uprawy ścierniska głównie po kukurydzy na ziarno, gdzie tych resztek pożniwnych jest bardzo dużo. Ta maszyna sprawdza nam się w tym zadaniu dobrze, z racji tego, że jest bardzo ciężką maszyną. Pracujemy z tą maszyną przy płytkiej uprawie 14, nawet 15, nawet do 16 km na godzinę. Przy zagłębieniu głębiej w ziemię prędkość pracy schodzi do około 10-11 na godzinę przy głębokości około 10-9 cm zagłębienia w profil gleby.
Wspólnie z Marcinem omówimy dla Was kilka szczegółów. Idąc od początku maszyny, Mamy zaczep. W tym przypadku zdecydowaliście się na zaczep kulowy. Marcinie, dlaczego?
Tak, zdecydowaliśmy się na zaczep kulowy z dwóch powodów. Po pierwsze, łatwość agregowania z ciągnikiem. Mamy tutaj siłownik, który pełni zadanie, jest pływającym elementem i resorującym dyszel, ale poprzez sterowanie hydrauliki bardzo łatwo maszynę można zagregować z ciągnikiem nawet w jedną osobę. Drugą przyczyną, dla której zdecydowaliśmy się na zaczep właśnie kulowy, jest kultura pracy i kultura transportu maszyny po drogach. Przy nawet prędkości maksymalnej jazdy ciągnikiem maszyna jest sztywna i stabilna na drodze, co przy naszych no niestety wąskich drogach daje duży komfort jazdy i również też pracy.
Następny element, czyli tak jak powiedziałeś na początku, używacie również maszynę do celów przedsiewnych, tak, do uprawy przedsiewnej. Dlatego niezbędnym elementem wyposażenia w tym przypadku będzie włóka przednia, regulowana hydraulicznie, tak zwany nasz crash bar. Marcinie, króciutko, jak to użytkujecie, na jaką głębokość właśnie opuszczacie tą włókę?
Przy zakupie brony talerzowej zdecydowaliśmy się na wyposażenie dodatkowe właśnie w postaci przedniej włóki, hydraulicznie regulowanej, co zresztą jak cała maszyna jest sterowana hydraulicznie. Łatwość jej obsługi bez wychodzenia z ciągnika, sterowana z kabiny. Użytkujemy maszyny do uprawy przedsiewnej, tak jak wspomniałem. I tutaj przy pierwszym wjeździe po zimie na pole włóka jest tutaj bardzo fajnym elementem, kruszy nam wierzchnią skorupę, która powstała po prostu przez osiadanie i przez marznięcie ziemi w trakcie zimy. Używamy jej tylko i wyłącznie przedsiewnie, ale sprawdza nam się bardzo dobrze.
Idąc dalej, dwa rzędy talerzy o średnicy 520, dwa talerze montowane na jednej grądzieli, dzięki czemu mamy pół metra odstępu między uchwytami dysków. Marcinie, króciutko, jak ustawiacie dyski, na jakiej głębokości pracujecie, czy jest jakiś efekt przypychania, czy jest to wystarczający dla Ciebie rozmiar talerza? Jak uważasz?
W naszym przypadku rozmiar talerza, czyli 520 mm, spełnia swoje zadanie perfekcyjnie. Przy tej prędkości jazdy, której my użytkujemy maszynę, tak jak wspomniałem, pomiędzy 10 a 15 km na godzinę, talerz ma odpowiednią prędkość wirową.
przez co dobrze miesza ziemię, ale również dobrze tnie resztki pożniwne, głównie w kukurydzy. Dlatego też zdecydowaliśmy się właśnie na talerze o tradycyjnym grubym zębie, tak ażeby maszyna dobrze zagłębiała się w profil gleby. Problemu z przypychaniem jeszcze nie mieliśmy. Jest na tyle miejsca pomiędzy poszczególnymi rzędami talerzy oraz dalej wózkiem i wałem, że ziemia swobodnie ma miejsce na to, żeby opadać, nie przypychać się. Resztki pożniwne tak również wymieszane z glebą mają przestrzeń do tego, aby swobodnie spaść na kolejny rząd talerzy i dalej na wał bez efektów zapychania się.
A co w przypadku obornika? Wiem, że również rozrzucacie obornik.
Tak, również mamy obornik bydlęcy na słomie, dlatego też z tym często jest problem. I tutaj również w tym przypadku problemu żadnego nie ma, obornik nam się nie przypycha, mamy go dobrze rozdrobnionego i dobrze rozrzuconego po polu, ale problemu z zapychaniem również nie ma. Jest on dobrze wymieszany z wierzchnią warstwą gleby, nie ma z tym najmniejszego problemu.
Jeśli mówiliśmy o komforcie pracy, tak? To, co wspomniałeś wcześniej, maszyna w pełni regulowana hydraulicznie. Tutaj siłownik od regulacji głębokości, co na pewno poprawiliśmy i co można dać jako plus. Klipsy już nie zdejmowane, tylko klipsy po prostu przesuwane, tak? Nie ma ryzyka, że te klipsy gdzieś się zgubią. Na pewno ułatwia to pracę, tak?
Zdecydowanie poprawia to komfort pracy. Jadąc na pole nie musimy pamiętać, że musimy coś zabrać, pojechaliśmy na pole, zapomnieliśmy czegoś, mamy wszystko na miejscu, mamy to zamontowane na maszynie. Hydraulika jest tutaj bardzo wygodną opcją, przejeżdżając z pola na pole, zmieniając uprawę, zmieniając w przypadku zmieniających się warunków glebowych, przejeżdżając z miejsca w miejsce. Wychodzimy z ciągnika, zmieniamy ilość klipsów, dostosowujemy ją do danych efektów, jakie chcemy osiągnąć. Wchodzimy do kabiny, jedziemy dalej. Nie musimy niczego szukać. Jest to duże ułatwienie, poprawia to efektywność i przede wszystkim komfort pracy. Skraca czas przygotowania maszyny, a w efekcie daje większą możliwość pracy maszyną w polu.
Pamiętam, jak rozmawialiśmy o zakupie maszyny, zastanawiałeś się, czy wybrać maszynę zawieszaną, czy maszynę właśnie półzawieszaną tutaj z układem jezdnym. Decyzja padła na taką wersję. Nadal uważasz, że to jest dobry wybór?
Tak, ja jestem z tej decyzji bardzo zadowolony.
Większość powie, to jest maszyna 4-metrowa, więc nasuwa się od razu pytanie, dlaczego nie zawieszana? Przecież ciągnik 200-konny bez problemu taką maszynę by podnosił i nie byłoby problemu z jej udźwigiem. Nie żałuję, że kupiliśmy maszynę ciąganą. Komfort zaczepiania, komfort przejazdów pomiędzy polami. Maszyna składa się do niecałych 3 metrów, więc tutaj nie ma najmniejszego problemu z przejazdami transportowymi. Ale najważniejszą zaletą tego, że ta maszyna jest ciągana, jest jej waga. Przy 4-metrowej maszynie ta maszyna waży prawie 6 ton, więc no, nie ma tutaj najmniejszego problemu w twardej, zbitej glebie, nie ma problemu z zagłębiania się maszyną w ziemię, z cięciem resztek pożniwnych, no bo waga powyżej tony na metr maszyny daje tutaj efekt naprawdę widoczny i korzystny, tak? Dla pracy maszyny, nie?
Jeśli rozmawiamy o maszynie właśnie półzawieszanej, nie sposób nie wspomnieć o układzie jezdnym, czyli o kołach. Koła w tym przypadku jest to oś zintegrowana, tak, koła umieszczone są w środku, dzięki czemu mamy maszynę bardzo fajnie wyważoną. Na pewno zauważyłeś, że nawet przy dużych prędkościach maszyna nie wpada w wibracje, tak, nie skacze, tylko spokojnie możemy jechać nawet powyżej 15 na godzinę.
Tak, tak jak wspomniałeś, osadzenie osi pomiędzy, w zasadzie centralnie, daje dużą korzyść podczas transportu. Nie ma efektu takiego ciężkiego pływania ciągnika przy dużych prędkościach po drodze. Ułatwia to chociażby manewrowanie po placu, garażowanie. Przy osi z tyłu jest to dużo bardziej utrudnione. Ale największą chyba zaletą tego wózka w środku jest podział wałów. Na to, że one nie są w linii, tylko są boczne wały wysunięte do przodu, przez co maszyna przy jeździe, tak jak mówiliśmy wcześniej, 14, 15, a nawet więcej kilometrów na godzinę, no nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby ta maszyna wpadła w wibrację, w rezonans, zaczęła, jak to mówią, pływać, tak? Maszyna jest sztywna i cały czas utrzymuje zadaną głębokość pracy bez niepotrzebnego podskakiwania.
Wspomniałeś o wałach. Zdecydowaliście się na wały tutaj podwójny U-ring. Na pewno jest to najdroższa opcja z naszej oferty, ale na pewno jakość pracy i komfort jest zauważalny, tak?
Zdecydowanie najdroższa.
To, co rozmawialiśmy, wał typu U-ring ma się obkleić, to na tym to polega. Dzięki temu wał jest wieczny, można tak powiedzieć. Cały czas pracuje ziemia o ziemię, nie zużywa się. No i też ma dodatkową masę, to co wcześniej powiedziałeś, tak? Szukałeś ciężkiej talerzówki, która nam fajnie tą ziemię zagęści. Wiadomo, że musimy szanować teraz wilgoć w ziemi, tak? Jest jej coraz mniej, dlatego też jakby odchodzimy od tych wałów rurowych.
Ale oddaję Ci głos oczywiście, powiedz króciutko o tym wale.
Tak, no, z wałami mieliśmy duży, duży dylemat, na jakie wały się zdecydować. Wcześniej w gospodarstwie, w naszym parku maszynowym nie mieliśmy żadnej maszyny z wałem typu U-ring, ale dzięki zorganizowanym pokazom polowym z okolicznym tutaj dealerem, z pomocą okolicznego dealera, właśnie marki BEDNAR, przetestowaliśmy maszynę na tego typu wałach i zdecydowaliśmy się na zakup. Tak jak wspomniałeś, mimo że jest to najdroższa opcja i najdroższy wariant wału w tej maszynie, jesteśmy z tego zadowoleni z dwóch powodów. Przez to, że wał jest podwójny, maszyna kolejny raz zyskuje na stabilności pracy. Wał jest samoczyszczący, tak? Samoczyszczący, kolejne rzędy same się czyszczą. Rdzeń maszyny jest naprawdę gruby, elementy są ciężkie, przez co wał jest no, ciężki, ma dużą wagę na metrze wału. Dobrze zagęszcza glebę, zwłaszcza jeśli jeździmy maszyną wiosną, ma to największe znaczenie, jeśli uprawiamy glebę przedsiewnie. Plus tego wału jest też taki, że przy naszych glebach mozaikowatych nie ma problemu, że maszyna raz jedzie po wierzchu, raz się zagłębia bardziej w profil glebowy, utrzymuje ten wał maszynę na tej samej głębokości, mimo że, no, tak jak wspomniałem, ma ona prawie 6 ton. Zalepiony wał, tak jak widzimy, no maszyną pracujemy dopiero trzeci sezon, ale zużycia wału nie zużyliśmy. Przez to, a powiem szczerze, że nawet w bardzo suchych warunkach latem on i tak jest zalepiony.
Na sam koniec, Marcinie, jakbyś mógł pokrótce tylko opowiedzieć o waszej technologii w tym momencie. Ja wiem, że ta maszyna to już jest wasza trzecia maszyna z naszego portfolio, tak? Trzecia maszyna Bednara w waszym gospodarstwie, z czego jesteśmy niezmiernie dumni. Macie Mulcher, tak? 4,5 metrowy MZ. Macie pług Terraland HD
3000?
3000 na 7 łap z zabezpieczeniem hydraulicznym. No i ta talerzówka jako trzecia maszyna o szerokości 4 metrów. Ja byś mógł tak tylko króciutko powiedzieć, jak to u Was wygląda, jak tą technologię przełożyliście, że tak powiem, na Wasze gospodarstwo. Wiem, że coraz bardziej wchodzicie w system bezorkowy.
Tak, współpraca nasza z firmą BEDNAR rozpoczęła się w zasadzie w 2018 roku.
Od wspomnianych wcześniej, zorganizowanych na naszym polu pokazów. Była to właśnie pierwsza maszyna testowana marki BEDNAR, był to właśnie pług dłutowy Terraland, który mieliśmy okazję przetestować na naszym polu z naszymi traktorami. I od tego momentu w zasadzie zaczęła się współpraca, w efekcie czego widzimy tutaj, tak jak wspomniałeś, jedną z trzech maszyn. Terralanda używamy, zakupiliśmy tą maszynę głównie do zrywania warstwy płużnej. Szybko okazało się, że maszyna ta zastępuje nam również uprawowo pług. W związku z tym coraz bardziej przechodzimy na uprawę bezorkową. Mamy jeszcze pług, ale coraz bardziej bezorkowo. Talerzówka, tak jak wspomniałem, pracuje od siewów do późnej jesieni przy uprawie pożniwnej. I trzecią maszyną, którą posiadamy marki BEDNAR w naszym gospodarstwie, jest Mulcher. To jest maszyna, której brakowało mi w naszym systemie zarządzania gospodarstwem, w naszym podejściu do uprawy i do zarządzania resztkami pożniwnymi. I tutaj Mulcher sprawdza się bardzo dobrze. Mulczujemy ścierniska kukurydzy, rzepaku i z efektów tej pracy i maszyny jesteśmy zadowoleni. Wszystkie te trzy maszyny współpracują na polu ze sobą bardzo dobrze. Z osiągniętej technologii przy udziale tych maszyn jesteśmy zadowoleni, na pewno będziemy ją kontynuować.
Marcinie, dziękujemy bardzo. Miło było posłuchać prawdziwego praktyka, tak, z wiedzą naprawdę zaawansowaną o samym systemie bezorkowym. Także co, Marcinie? Dzięki bardzo.
Ja również dziękuję, że mogliśmy zaprezentować.
Dziękujemy.